pięćdziesiąt sześć procent bydgoszczan pije wodę bezpośrednio z kranu. Tak wynika z badań miejskich wodociągów i kanalizacji, które od piętnastu lat przekonują mieszkańców, że bydgoska kranówka jest nie tylko bezpieczna, ale i zdrowa. Co z pozostałą częścią osób?
Ja jestem zwolenniczką, jeżeli chodzi o coś takiego, ale mm, jednak przez filtry. Stosuję butelki z filtrami i, i tak korzystam z wody. Bezpośrednio z kranu no jednak nie.
Nie piję wody z kranu, jednak się trochę obawiam i nie piję. Piję wodę przygotowaną.
Sprawdziliśmy, jakie są najczęstsze obawy bydgoszczan przed spożywaniem wody bezpośrednio z kranu. Do każdej z nich odniesie się prezes Miejskich Wodociągów w Bydgoszczy Stanisław Drzewiecki.
Obawiam się jakichś zanieczyszczeń jednak mimo wszystko i tego, że nie do końca jest taka dobra dla naszego organizmu. Nie mam takiej pewności.
Woda wodociągowa, którą podajemy, jest bardzo dokładnie uzdatniana przed podaniem jej do sieci, jest dezynfekowana, także w tej wodzie nie ma żadnych zanieczyszczeń, nie ma żadnych bakterii, są tylko te sole mineralne, które są niezbędne dla naszego zdrowia. W Bydgoszczy mamy dwa ujęcia wody. Głębinowe w Lesie Gdańskim, gdzie pobieramy z warstwy wodonośnej, z głębokich poziomów kredowych doskonałej jakości wody o średnim poziomie mineralizacji. Ta woda w zasadzie nie wymaga uzdatniania, ale my ją ulepszamy poprzez usunięcie siarkowodoru i amoniaku, żeby nie było wrażeń zapachowych nieprzyjemnych, i usuwamy sole żelaza i manganu, dlatego tylko, że one powodują brunatne plamy na bieliźnie, na przyborach sanitarnych. Natomiast drugie ujęcie wody, wody powierzchniowej z rzeki Brdy, tam jest zastosowany bardzo skomplikowany, bardzo skuteczny, bardzo efektywny proces uzdatniania wody, tak zwana koncepcja siedmiostopniowych barier.
Jednak mam gdzieś tam obawy, może gdzieś tam wycieczki do innych miast i, i to, co się działo, jednak z, z, z brzuszkiem i dzieci, także gdzieś tam mam obawę dlatego, żeby bezpośrednio z kranu.
Sporadycznie zdarza się, że gdzieś tam w Polsce stwierdzono obecność bakterii coli w wodzie wodociągowej. To jest konsekwencją nieprawidłowego prowadzenia procesów technologicznych, zaniedbań eksploatacyjnych. Natomiast w Bydgoszczy ja nie pamiętam, czy kiedykolwiek stwierdziliśmy obecność bakterii coli w wodzie wodociągowej.
W naszej wodzie kamień straszny.
Kamień, kamień i kamień.
Twardość to jest jeden z najważniejszych walorów wody wodociągowej. Oznacza to, że w wodzie wodociągowej znajdują się sole mineralne niezbędne dla naszego organizmu, w szczególności węglany, wodorowęglany wapnia, magnezu, sodu i potasu. Co to jest kamień kotłowy? To, co się gromadzi w czajniku. W wodzie rozpuszczone są różne sole mineralne, w szczególności wodorowęglany wapnia i magnezu. One występują w, w formie rozpuszczonej w wodzie, nie są widoczne, no bo to są drobiny małe. Natomiast w momencie, kiedy my wodę zagotujemy, zmienia się temperatura wody, zmienia się rozpuszczalność dwutlenku węgla w wodzie i ten dwutlenek węgla ulatuje do atmosfery, powodując, że wodorowęglany w formie rozpuszczalnej w wodzie przechodzą w węglany wapnia i magnezu w formie nierozpuszczalnej i one sedymentują niejako na dnie czajnika. W bardzo prosty sposób można sobie poradzić z kamieniem, który się osadza w czajniku. Po prostu od czasu do czasu należy wsypać do czajnika soli, zagotować wodę z tą solą, albo można też użyć kwasku cytrynowego i ten kamień się rozpuści, odpłynie do kanalizacji, a czajnik będzie znowu w środku czysty.
Woda, podejrzewam, że z wodociągów wychodzi czysta, oczyszczona, odpowiednia do spożycia, ale właśnie po drodze te rury wszystkie stare, takie, które mają ileś tam nie wiadomo lat, to y, też to swoje robi, nie? Że ta woda jest jednak zanieczyszczona.
W Bydgoszczy nie występuje problem starych rur wodociągowych, które mogą mieć wpływ na jakość wody. Przypomnę, że przeprowadziliśmy to już piętnaście lat temu w ramach projektów unijnych kompleksową modernizację sieci wodociągowej w Bydgoszczy. Wszystkie magistrale wodociągowe zostały poddane renowacji, która polegała na wprowadzeniu do wnętrza przewodów wykładzin ze specjalnych, bezpiecznych tworzyw sztucznych, które oddzielały starą rurę od wody. Budowaliśmy nowe sieci wodociągowe już według nowych technologii z użyciem bezpiecznych materiałów. W wyniku tego w Bydgoszczy nie następuje pogorszenie jakości wody. Taką samą jakość wody, jaką uzyskujemy na stacji uzdatniania wody, taką samą wodę dostarczamy do klienta. Także tu gwarantujemy poprzez te działania i ciągłą, bieżącą eksploatację, która polega na regularnym płukaniu sieci, aby zabezpieczać jakość wody właśnie taką samą u klienta jak na ujęciu wody. Dlatego my spokojnie możemy naszą wodę wodociągową pić bezpośrednio z kranu, możemy ją używać, bo nie ma tam żadnego zagrożenia, jeżeli chodzi o wtórne zanieczyszczenie wody w starych sieciach wodociągowych, bo ten problem po prostu w Bydgoszczy nie występuje.
Kiedy Polska wchodziła do Unii Europejskiej, podpisała traktat akcesyjny, w którym zobowiązała się do zapewnienia w kranie wszystkim mieszkańcom wody o jakości wody do picia. W Bydgoszczy w latach dwa tysiące do dwa tysiące dwudziestego przeprowadzono ogromną inwestycję polegającą między innymi na modernizacji stacji uzdatniania wody i magistrali wodociągowych, dzięki czemu każdy mieszkaniec podłączony do sieci może bez obaw pić wodę bezpośrednio z kranu.